Cześć. Dzisiaj filmik o kuchence turystycznej z firmy Fire Maple, dokładnie model fmsx1. I dzisiaj będziemy chcieli sobie porozmawiać o tym, co ona sobą reprezentuje, czy warto ją kupić i jakie ma zalety lub wady. Zapraszam do oglądania. Kuchenka, gazówka, palnik, no, takie coś. Z takich teoretycznych rzeczy ta gazówka ma 1500 W, waży lekko ponad pół kilograma, a więc jest dość lekka. A w zestawie dostajemy pokrywkę gumową z otwarciem, pojemnik plastikowy oraz, co chyba najważniejsze, sam palnik, który jest zintegrowany z zapalnikiem piezo i regulatorem samego płomienia. Ten garnek litrowy jest wyposażony w takie rączki gumowe i radiator, który jest wewnątrz, który pomaga ogrzać szybciej naszą potrawę, nasz napój. I dodatkowo mamy tutaj taki w wyposażeniu otulinę, o którą możemy się ogrzać albo i się nie poparzymy przy samym funkcjonowaniu. Co jest ważne, to że ta kuchenka jest do kartuszy nakręcanych. Jest to zaletą, dlatego że nakręcane kartusze możemy odkręcić, znów wpakować do środka, a nie musimy się męczyć z przebijanymi, które trzeba wykorzystać do końca. Co jest fajne, że to możemy schować. Jeszcze dodatkowo możemy schować taki 100-gramowy gaz i wszystko nam się mieści w tym, więc to jest jako całość. Możemy to zabrać. W zestawie nie zawsze jest gaz, dlatego też trzeba patrzeć przy zakupie. Czy warto jest kupić? Myślę, że każdy sam musi się przekonać. Dla tych, którzy zaczynają, dla tych, którzy są w dobrych warunkach, myślę, że to jest dobra kuchenka. Chcemy ją teraz przetestować. To po prostu się nakręca na gazówkę. Przy samym zakręcaniu może nam się trochę ulatnić gazu, ale to jest jak najbardziej normalne.
I oczywiście tu odkręcamy z tej strony i już by było gotowe. Jak chcemy skończyć, po prostu zakręcamy dopływ gazu. Już możemy pakować same to do całego pojemnika jednolitrowego. Co jest może smutną rzeczą, wadą tego urządzenia, to jest to, że to tylko możemy używać z tym pojemnikiem. Nie możemy tutaj stawiać żadnych patelni, swoich naczyń, bo po prostu płomień będzie uciekał dołem, no a to jest zagrożenie, że to po prostu wybuchnie, więc tylko używajmy to z zintegrowanym garnkiem. Akurat tutaj jest jednolitrowym, więc myślę, że spokojnie to wystarcza, żeby nawet kilka osób z tego mogło skorzystać. A więc czy warto kupić taką kuchenkę? Myślę, że tak, dlatego między innymi też ją kupiłem. Zaczynam ją używać i na razie jestem bardzo z niej zadowolony. Oczywiście trzeba nauczyć się tego użytkować, aby przede wszystkim bezpiecznie to użytkować. W warunkach nawet lekkiego wiatru nie przeszkadza nam to, gdyż mamy tutaj osłonę tego samego radiatora, który nam osłania ten płomień, który nie zgaśnie nam pod wpływem wiatru. Co do samego gotowania, jest około przypisane i tak też w praktyce wygląda, że litr około wody gotuje się tak 6-7 minut. I co? To by było na tyle. Dzięki bardzo za obejrzenie. Cześć.